Katecheza trzydziesta siódma. Temat: Zmartwychwstanie Jezusa. Mamy zapewne w pamięci fragment Ewangelii, który mówi o tym, jak dwaj uczniowie Jezusa, Piotr i Jan, biegną do grobu w poranek wielkanocny. Pierwszy przybiega Jan, ale nie wchodzi do grobu. Czeka na Piotra. Wchodzą razem. Widzą pozostawione płótno, którym owinięte było ciało Jezusa oraz chustę złożoną oddzielnie. Obaj widzą to samo. Piotr nie wie, co się stało. Jan zaś zrozumiał, że Jezus zmartwychwstał. Janowi wystarczyły okruchy dowodów, aby uwierzyć w zmartwychwstanie Jezusa. Piotr potrzebował mocnego dowodu. Potrzebował ujrzeć Jezusa. Święty Jan Chryzostom, żyjący w drugiej połowie czwartego wieku, stawia pytanie o to, czego dowodzi pusty grób i pozostawione płótna. I odpowiada, że pusty grób dowodzi jedynie braku ciała Jezusa. Nie dowodzi wprost, że Jezus zmartwychwstał. Według świętego Chryzostoma pusty grób niczego nie rozstrzyga. Potwierdza to osoba Piotra, którego pusty grób nie doprowadził do wiary w zmartwychwstanie Jezusa. Dowód na zmartwychwstanie Jezusa leży bowiem gdzie indziej. Otóż jedynym dowodem na zmartwychwstanie Jezusa jest naoczne świadectwo chrześcijan, którzy widzieli Go zmartwychwstałego. Od apostoła Pawła dowiadujemy się z pierwszego listu do Koryntian, piętnastego rozdziału, że ponad pięćset osób widziało Jezusa po Jego zmartwychwstaniu w różnych częściach Palestyny równocześnie. Mogli oni rozmawiać z Jezusem, dotknąć Go, spożywał z nimi posiłki. Ich doświadczenie Jezusa było realne, namacalne. Nie była to wizja, ale fizyczny kontakt. W Ewangelii według świętego Łukasza do niedowierzających uczniów Jezus zwraca się w tych słowach. Dlaczego wątpliwości budzą się w waszych umysłach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich.
Jak powiedziałem, nie była to wizja, ale fizyczny kontakt. Taki fizyczny kontakt podkreśla świadectwo apostolskie utrwalone w Nowym Testamencie, w Dziejach Apostolskich, w którym czytamy: My, którzyśmy razem z Nim jedli i pili po Jego zmartwychwstaniu. Tekst chce powiedzieć, że kontakt z Jezusem powstałym z martwych był realny, namacalny. Uczniowie spożywali z Nim posiłki. Nie widzieli zjawy, ale rzeczywistą osobę. Liczba naocznych świadków zmartwychwstania Jezusa, ponad pięćset osób, oraz namacalny charakter tego doświadczenia stanowią argument przeciwko sceptycyzmowi oświecenia, kiedy lansowano tezę o zbiorowej halucynacji uczniów Jezusa, że rozgoryczeni i przygnębieni śmiercią Mistrza mieli mieć zwidy, przywidzenia. Jest niemożliwe, aby ponad pół tysiąca osób w różnych miejscach Palestyny uległo równocześnie zbiorowej halucynacji. Taka mogła przydarzyć się kilku czy kilkunastu osobom, w jednym czy w dwóch miejscach, ale nie ponad pięciuset osobom w dziesiątkach miejsc, a może i więcej. Jezus po swoim zmartwychwstaniu ukazał się po prostu uczniom, a było ich wówczas przynajmniej ponad pół tysiąca. Ukazał się prawdopodobnie wszystkim swoim wyznawcom. Dlaczego miałby wybrać jednych, a wykluczyć innych? Pokazuje to, jak trudno było w obliczu Jego śmierci uwierzyć w to, że żyje. Konieczne było namacalne doświadczenie zmartwychwstałego Jezusa, aby uczniowie mieli pewność i tym samym z głębokim przekonaniem poszli w świat z Ewangelią. U samego początku konieczny był solidny fundament wiary uczniów, gwarantujący rozwój ewangelizacji. A taki fundament zapewniło fizyczne doświadczenie zmartwychwstałego Jezusa. Mogli z Nim rozmawiać, dotknąć Go, spożywali z Nim posiłki.
Kiedy około dwudziestu lat po zmartwychwstaniu Jezusa apostoł Paweł pisze wspomniany list do Koryntian, stwierdza, że większość z owych ponad pięciuset naocznych świadków żyje nadal. Czyli, że kto chce, może udać się do Palestyny, porozmawiać z nimi i samemu przekonać się o realnym charakterze spotkań z Jezusem. Wiedza apostoła Pawła o tym, ile osób widziało Pana po Jego powstaniu z martwych, sugeruje, że on sam po swoim nawróceniu szukał kontaktu z naocznymi świadkami. Dzielił się z nimi własnymi przeżyciami. Ta wymiana osobistych doświadczeń chrześcijan w Palestynie i Pawła była budowaniem wspólnej wiary. Pan Jezus, powstając z martwych, wstępuje wraz ze swym człowieczeństwem do nieba. Tym samym przetarł nam drogę, jaką kiedyś przejdziemy. Przyjął nasze człowieczeństwo, umarł i w zmartwychwstaniu wyniósł je do chwały nieba. Jezus swoim powstaniem z martwych otworzył naszemu człowieczeństwu bramy do chwały nieba. W jaki sposób to się dokonało? Wprawdzie nasza dusza posiada przymiot nieśmiertelności, to ciało go nie posiada. I dlatego z chwilą śmierci zaczyna się rozkładać. Dusza istnieje nadal, a ciało się rozpada. Dusza jest z natury nieśmiertelna, bo jest darem Boga, a On obdarza darami doskonałymi, na miarę swej natury. Ciało jest śmiertelne, bo jest darem ziemskich rodziców, a ci nie mają mocy obdarzenia nieśmiertelnym życiem. Widać jasno, że my, jako istota ludzka, czyli złożenie ciała i duszy, nie możemy w obecnej kondycji zostać zabrani do nieba i istnieć z Bogiem na wieki. Nie możemy, bo zagraża nam śmierć i rozkład ciała, czyli rozdarcie naszego człowieczeństwa. A Bóg pragnie nas w niebie jako istoty ludzkie, a nie same dusze. Stworzył bowiem człowieka, złożenie ciała i duszy, odkupił człowieka, nie samą duszę, i do wieczności też przeznacza człowieka, a nie tylko duszę.
Co w takim razie? Abyśmy mogli istnieć z Bogiem na wieki jako człowiek, a nie sama dusza, należy sprawić, aby nasze śmiertelne ciało posiadło przymioty podobne duszy. Czyli w pierwszej kolejności przymiot nieśmiertelności. Wtedy nieśmiertelna dusza, połączona z nieśmiertelnym ciałem, czyli nieśmiertelny człowiek, będzie istniał z Bogiem na wieki. I to dokonuje się w powstaniu z martwych. Ciało ziemskiego Jezusa niczym nie różniło się od naszego. Odczuwał głód, ból, podlegał procesowi starzenia się, śmierci. Z chwilą powstania z martwych cielesność Jezusa została odmieniona i uzyskała przymioty podobne duszy, czyli nade wszystko nieśmiertelność. Ale również takie przymioty jak niepodleganie procesowi starzenia się, chorobom, nieodczuwanie bólu, nieograniczenie przestrzenią, czyli zdolność uobecniania się gdzie i kiedy chciał, zdolność przenikania przez materię, na przykład przez zamknięte drzwi. Ciało zmartwychwstałego Jezusa uzyskało właściwości podobne duszy. Pozostało ciałem, materią, ale zniknęły ograniczenia typowe dla materii. Dopiero taka cielesność może istnieć razem z duszą na wieki, czyli jako człowiek. Śmierć nie zagraża już nie tylko duszy, ale i ciału. Ludzkie ciało po powstaniu z martwych pozostaje materią, jak powiedziałem. Nie staje się duchem. Ponieważ zostało stworzone jako materia, jego przeznaczeniem jest bycie materią, ale uzyskuje właściwości podobne duszy. Dlatego ciało zmartwychwstałe nazywa się ciałem duchowym. Kiedy Pan Jezus powstaje z martwych, to Jego zmartwychwstałe człowieczeństwo, posiadające już przymiot nieśmiertelności, stało się dopiero zdolne istnieć w chwale nieba razem z Jego bóstwem. Wcześniej Jego człowieczeństwo nie było do tego zdolne, bo zagrażała mu śmierć.
Katechizm Kościoła katolickiego stwierdza, że Ojciec, wskrzeszając swego Syna z martwych, wprowadził Jego człowieczeństwo wraz z Jego ciałem do Trójcy Świętej. Człowieczeństwo Jezusa zjednoczone z Jego bóstwem stało się integralną częścią Trójcy Świętej. Innymi słowy, Trójcę Świętą stanowi Bóg Ojciec, Syn Boży wraz ze swym człowieczeństwem oraz Duch Święty. Spośród trzech osób boskich Syn Boży posiada podwójną naturę, boską i ludzką. Kiedyś studentka socjologii na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim zapytała mnie, gdzie teraz jest ciało Jezusa? Co się z nim dzieje? Kiedy odpowiedziałem, że zostało wprowadzone do Trójcy Świętej i stanowi z nią integralną całość, była zdumiona. Jest to bowiem niebywałe wyniesienie naszej ludzkiej natury. Trójjedyny Bóg jest również człowiekiem w osobie Syna Bożego, a nasze człowieczeństwo stanowi z Trójcą Świętą jedną całość. W teologii mówi się, że zazdroszczą nam tego aniołowie. Bóg jest też człowiekiem w osobie Syna Bożego, ale nie jest aniołem. To, co dokonało się z człowieczeństwem Jezusa w momencie zmartwychwstania, czyli że uzyskało przymiot nieśmiertelności, dokona się kiedyś i w naszym przypadku. Jezus poprzez swoje powstanie z martwych przetarł nam drogę. Otworzył ją do życia z Bogiem jako istoty ludzkie, nie same dusze, ale jako człowiek, czyli z ciałem i duszą. Bo tacy zostaliśmy stworzeni. Nie zostaliśmy stworzeni po to, aby istnieć bez ciała. Ten etap jest przejściowy. Trwa on od śmierci do powszechnego powstania z martwych na końcu czasów. Kończąc tę katechezę, wyrażę wiarę pierwszych chrześcijan, którzy w okresie wielkanocnym pozdrawiali się mówiąc: Pan zmartwychwstał. I odpowiadali: zmartwychwstał prawdziwie. I skoro zmartwychwstał prawdziwie, to nasze wieczne istnienie z Nim jako istoty ludzkie, czyli z duszą i ciałem, jest równie pewne. Dziękuję za uwagę.